Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób zainstalować wot statistic. Dzisiaj pojawiło się wiele pytań po wyjściu tego filmiku, którego nakręciłem odnośnie w jaki sposób zainstalować, co się dzieje, że są problemy i tak dalej. Postanowiłem nagrać dzisiaj dosyć krótki materiał pokazujący, w jaki sposób, co z tym zrobić. Więc tak, linka oczywiście do tamtego dostaliście, ale po-, pojawi się on również pod tym filmikiem odnośnie ściągnięcia tego wot Statistica. Oczywiście wcześniej trzeba mieć zainstalowanego frameworka cztery zero, przypominam cztery zero. Musicie to sobie sprawdzić, czy macie taką wersję. Możecie znaleźć na Google, w jaki sposób zna-, y, zobaczyć, jaką macie wersję zainstalowaną frameworka. Także z tym to nie ma problemu akurat. Tak mówię, linka tutaj macie, ja go sobie tutaj rozpakuję. O, od razu wezmę sobie go uruchomię. Mm, tak to mniej więcej będzie wyglądać. To możemy już sobie zamknąć, to też. I tak, niech sobie to ładnie wszystko wypakuje i zainstaluje. <clears throat> Także tak, y, mamy to już zainstalowane. Y, program uruchamiam. Jest on tutaj po lewej stronie, jak widzicie w ikonkach. Zaraz się pojawi. I tak, ja to mam już tutaj załadowane, prawda? Ponieważ y, pozostałe opcje mi się tam pojawiły i one są y, jako takie zap-, jako tako zapisane. Pierwsze co należy zrobić, ja tutaj może to wezmę, usunę, żeby nie było. Usuń. Ok. Tak. Dobra. I tak to powinniście mniej więcej mieć. Tu nie powinno być y, nazwy mojego konta, jeżeli chodzi o, czy jakby to powiedzieć, nazwy konta w World of Tanks, tak? <clears throat> W settings tu powinniście mieć ustawienia. Tak jak powiedziałem, display, wyświetlanie, tam powinniście zmienić sobie język na, mm, angiel-, z angielskiego na polski. Trzeba przy tym włączyć jeszcze raz ponownie, yy, yy, World of Tanks Statistic w celu dokonania z-, zmiany, prawda, na język. I jak już włączycie ponownie, y, wtedy jeszcze raz wchodzicie w gracze, naciskacie dodaj, plik dossier i zobaczcie sobie tutaj bardzo prosto, wszystko ładnie opisane. Wybieracie plik, który ostatnio był wybrany. Y, Ja miałem mecz o osiemnastej dwadzieścia dziewięć ostatnio. Y, Tutaj jest on, y, ładnie zapisany, jak widzicie, dwu-, dwa tysiące trzynasty, zero trzeci, dwudziesty trzeci.
Od razu automatycznie z I D gracza, y, czyli mój, daję zapisz. Automatycznie wszystko jest ładnie, daję OK, wciskacie i automatycznie jest to tutaj pokazane. I nie wiem, y, co za problemy Wam się mogą pokazywać, nie rozumiem, jak to może Wam nie działać. Ewentualnością jeszcze może być taką, żeby uruchomić to jako administrator, bo być może praw do tego nie macie, mm, prawdopodobnie. Ale tak to mniej więcej działa. Tu nie ma żadnych jakichś tam esów, floresów. Yy, wszystkie ostatnie bitwy, jak tutaj widzicie, także wszystko tak jest zapisane, więc y, z tym raczej nie ma problemów. Mm, I nie powinniście mieć. Jeżeli tak mówię, no ewentualnością może być taką, że framework macie niezainstalowany odpowiedni. Yy, należy to sprawdzić, tak jak powiedziałem wcześniej. No i to, y, co również powiedziałem, yy, może być też przyczyną tego nieodpowiedni plik dossier wybrany. Jeżeli nie ten, nie, nie aktywuje się Wam, to wybierzcie ten drugi, prawda? Być może źle wybraliście tamten plik. No by było chyba na tyle, mi się zdaje. To nic, to nic takiego, co by spieprzyć można było. Nie można nic spieprzyć, może tak, o. Yy, ja przynajmniej się z takim czymś nie spotkałem do tej pory, żadnych problemów z tym programem nie miałem. Yy, no i chyba to wszystko mi się zdaje. Jakbyście mieli jakieś problemy, jeżeli będę w stanie pomóc, to piszcie. Jeżeli te pytania się będą powtarzać, to raczej nie będę udzielał z każdemu z osobna odpowiedzi, bo to jest bez sensu. Także podpisujcie się pod tym, w razie czego, jeżeli będę w stanie, to pomogę. Dobra, to by było na tyle. Siema.